Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę z takim filmem pogadankowym. Już dawno nie było takiego filmu pogadankowego. Ostatnio to był chyba film o hejcie? Tak, chyba coś takiego nagrałam i wiele z Was pisało, czy mogłabym jeszcze nagrać jakiś film pogadankowy, więc dzisiaj przychodzę do Was z filmem, no już pewnie wiecie o czym po tytule. Dzisiaj opowiem Wam, jak poradzić sobie z zazdrością i z zawiścią em, w szkole, po prostu wśród rówieśników, tam gdzie spędzacie najwięcej czasu e, w ciągu dnia. Wiem, że ogląda mnie sporo młodych osób, dostałam kilka maili e, odnośnie właśnie mm, tego tematu, e, bo kiedyś wspomniałam Wam o tym, że coś takiego przeżyłam wśród, w gimnazjum, wśród właśnie swoich rówieśników w szkole. Przeżyłam coś takiego i wiele z Was podłapało ten temat i właśnie napisało do mnie wiadomości prywatne. Było również kilka komentarzy, czy właśnie nagram coś takiego i opowiem swoją historię i na tym przykładzie właśnie powiem Wam, jak sobie z tym radzić. Widzę, że problem jest coraz szerszy, coraz powszechniejszy i martwi mnie to, bo kiedyś czegoś takiego nie było, kiedyś to się trafiało sporadycznie, a teraz po prostu ciągle się słyszy jakieś afery, to w gimnazjum, to jakieś dziewczyny skopały jakąś drugą swoją koleżankę, więc masakra, po prostu ja jestem w szoku. Dziewczyny, jedna dziewczyna drugą dziewczynę po prostu by utopiły w łyżce wody, co jest dla mnie straszne, bo kiedyś naprawdę byli gorsi chłopacy od dziewczyn, a teraz naprawdę te dziewczyny są gorsze od chłopaków, więc to jest dla mnie w ogóle masakra. Dobra, to był bardzo przydługaśny wstęp, także zaczynamy. Tak jak już Wam na początku powiedziałam filmu, ja swój jakby e, swój zawód, em, swoją historię takiego właśnie odrzucenia przeżyłam w gimnazjum. Dla mnie gimnazjum to jest coś najgorszego, co może być w tych wszystkich etapach szkoły i jakby dojrzewania um, młodych ludzi. Um, to nie wiem, jestem bardzo za tym, żeby właśnie zlikwidowano gimnazja, bo moim zdaniem um, te dzieci, no bo to są dzieci, e, które są w gimnazjach, czują się jak dorośli ludzie, bezkarni i po prostu jakby swoje kompleksy um, zrzucają na swoi, swoich rówieśników. Jakby to, co, to, z czym sobie nie radzą, przerzucają na drugą osobę i to jest niepokojące, nie potrafią sobie radzić z swoimi własnymi kompleksami i problemami. Ja będąc w gimnazjum, w ogóle byłam w gimnazjum w klasie, gdzie byli sami geniusze, po prostu same dzieci, które wyszły z podstawówki z czerwonym paskiem. Były to dzieci, które miały średnią powyżej pięć zero i w ogóle gimnazjum chciało stworzyć klasę, która była prymusami.
która była najlepsza. Chcieli sobie podnieść jakby rangę to gimnazjum tego, że faktycznie ta klasa będzie pewnie uczestniczyła we wszystkich konkursach, będzie zdobywała wszystkie najwyższe miejsca, no bo dzieci są zdolne, tak? Wyszły po podstawówce z, ze średnimi pięć zero, to na pewno się będą świetnie uczyły i w ogóle będą cudowną klasą najlepszą. I opowiadam o tym dlatego, że już jestem dorosłą osobą i gim- w ogóle etap gimnazjalny mam już dawno za sobą, więc myślę, że ta historia może pomóc albo po prostu jakby wesprzeć osoby, które również mają podobną historię i borykają się teraz z, z tymi zdarzeniami. No i właśnie głupotą było to, że, że gimnazjum stwarza taką klasę, bo w gimnazjum powinny, w klasie powinny być osoby, które są zdolne, mniej zdolne, no i uczniowie, którzy sobie nie radzą z nauką. No i było to tak, że po prostu u mnie w gimnazjum była straszna zawiść, zazdrość, gonitwa o oceny, łażenie za nauczycielem o poprawy, jakiegoś sprawdzianu, rywalizacja między w ogóle uczniami i to się później przerodziło um, w takie zjawisko, gdzie zaczęły się robić grupki pomiędzy dziewczynami, chłopakami, w ogóle grupki dziewczyny, chłopaki, więc to była masakra. I były osoby bardzo popularne w szkole, w ogóle w klasie, takie typowe gwiazdy, które um, błyszczały, wiecie, zawsze były w centrum uwagi, wagary, e, chodźcie, zrobimy bloga, gdzie będziemy obgadywać nauczycieli. W ogóle, no, po prostu głupie pomysły, jakaś masakra totalna. Chodźcie wszyscy całą klasą na wagary, ten, kto nie będzie chciał iść na wagary, jest beznadziejny, wykluczony w ogóle i obgadujemy go przez kolejny tydzień. No takie były po prostu zjawiska, takie, takie rzeczy się działy u mnie w klasie, w gimnazjum. E, oczywiście podrabiane zwolnienia, jakieś, e, wiecie, nawet przy stoliku nauczycieli się pisało te zwolnienia, te osoby oczywiście pisały. Ja byłam osobą zawsze spokojną, która siedziała z boku i przyglądała się temu i na początku chciałam być w tej grupie, ale później się wycofałam. Jeśli, jak już mm, jakby te grupy były na etapie tego, że właśnie mm, chodźcie, założymy tego bloga, gdzie będziemy opowiadać o nauczycielach i ogólnie o uczniach i będziemy obgadywać i oczywiście nikt nie będzie wiedział o tym, że to my jesteśmy. Wiecie, to takie myślenie, że w internecie jesteśmy anonimowi, to wtedy właśnie tak myślały te dziewczyny. To wtedy się już z tego wycofałam, już wiedziałam, że to zmierza mm, w złą drogę. No i słuchajcie, dużo się rzeczy działo po drodze, dużo, naprawdę dużo. Ja jeszcze byłam osobą, która non-stop, wiecie, występowała w tych durnych apelach, gdzie się chodziło non-stop na te próby. Śpiewałam non-stop, bo jestem osobą, no wiecie, że w tamtym czasie śpiewałam, pisałam piosenki, nagrywałam w studio, śpiewałam covery, no dużo rzeczy się wtedy działo muzycznie u mnie.
No i oczywiście non-stop brałam udział w tych apelach, co nie pomagało w mojej sytuacji, bo wiecie, jak ktoś się wyróżnia poza tą grupką, to jest po prostu jeszcze gorszy. To już w ogóle byłam skreślona, więc generalnie no, dużo się rzeczy wtedy działo i e, z biegiem czasu już jak byłam w drugiej klasie gimnazjum, to byłam najgorsza. Po prostu nikt mnie nie lubił w klasie. Nikt, kompletnie nikt. Naprawdę nie było osoby, która by ze mną trzymała, więc siedziałam sama. E, I tak wydaje mi się teraz z perspektywy czasu, że byłam dzielna, że w ogóle chciałam chodzić do tej szkoły. Ja nie miałam tak, że mówiłam mamie, że nie chce mi się chodzić do tej szkoły, tak jak teraz właśnie dzieci, że po prostu e, zamykają się w pokoju i nie wychodzą i no nie pójdą do szkoły. Ja cały czas chodziłam do tej szkoły i tak mi się wydaje, jestem mocna psychicznie jak o tych zdarzeniach, bo dużo rzeczy się negatywnych działo. Ja byłam obgadywana, szykanowana, po prostu jakieś głupie karteczki obgadujące mnie leciały, wiecie, ławka po ławce, gdzie ja to widziałam. No naprawdę straszne rzeczy się wtedy działy. E, I, i straszne były wtedy osoby w tej mojej klasie, dziewczyny szczególnie. Powiem Wam, że um, nie utrzymuję kontaktu z tymi dziewczynami, nie chciałabym. I tak naprawdę nigdy nie wybaczyłam tym osobom właśnie, że się tak zachowywały. Ja wiem, że to jest dojrzewanie, ale i tak wydaje mi się, że takie wredne cechy charakteru zostają na zawsze. I cieszę się, że nie mam z tymi osobami już kontaktu, nie chciałabym mieć i jesteśmy w różnych miastach Polski. I, uff, i po prostu jak myślę o tym i o tych osobach, to aż mnie trzęsie. Po prostu poszłam później, to się już skończyło, ja wyszłam z tego gimnazjum. Na szczęście obyło się bez, bez takich masakrycznych, traumatycznych wydarzeń, ale no byłam trochę podniszczona psychicznie i naprawdę w pewnym momencie zastanawiałam się, czy coś jest ze mną nie tak, że wszyscy się ode mnie odwrócili. I był taki moment w gimnazjum, kiedy ja pojechałam na warsztaty wokalne, gdzie były osoby właśnie z różnych gimnazjów Polski, z różnych miast Polski i wtedy zobaczyłam, że faktycznie, kurczę, nic, ze mną jest wszystko w porządku, bo każdy ze mną rozmawia, nie ma czegoś takiego, że się obgadujemy. I wtedy wróciłam do mojego gimnazjum po tym jakby po tych feriach zimowych i zobaczyłam na nowo i już wiedziałam, że o nie, to coś z tymi ludźmi, z tą klasą jest nie tak. Oczywiście nauczyciele nie reagowali, nie było z, z żadnej pomocy, nie, oczywiście nie widzieli tego, że coś się dzieje nie tak, że właśnie e, ja jestem jakby wyrzucona z tej grupy, więc to normalka, nauczyciele jak zwykle dowiadują się ostatnio o takich rzeczach. Ale tak czy inaczej, słuchajcie, ta historia się skończyła dobrze, bo wyszłam z tego gimnazjum, e, miałam fantastyczną klasę w liceum, fantastycznych ludzi później na studiach i naprawdę nie mam problemu z nawiązywaniem kontaktów, jestem otwarta i naprawdę lubiana, nie chcę tu się wychwalać, ale no nie miałam problemu później z nawiązywaniem kontaktów, ale uraz mam naprawdę na zawsze. Zostanie to w mojej pamięci, ten okres najgorszy, do którego nie chciałabym nigdy w życiu wrócić. I taka lekcja dla Was, jeśli macie taką sytuację, że jesteście odrzuceni w grupie, to naprawdę się tym nie przejmujcie. To minie. Ja wiem, że jest Wam teraz ciężko o tym myśleć, że kiedyś w przyszłości będziecie się z tego śmiać, ale uwierzcie mi, że tak będzie. Rada jest dla mnie taka, żeby nigdy jakby mm, nie próbować dostać się do grupki dziewczyn popularnych, jeśli tego nie czujecie, jeśli czujecie, że to idzie w złym kierunku. Naprawdę trzymajcie się z dziewczynami, które zawsze są z boku, które się przypatrują. To będzie dla Was lepsze, bo, no bo po prostu będzie dla Was lepsze. Nie róbcie nic na siłę i nie obgadujcie się nawzajem. Ja się nauczyłam tego, żeby nie obgadywać innych ludzi, po tym, że ja sama byłam bardzo obgadywana i hejtowana w gimnazjum właśnie w tym okresie. Także naprawdę nie przejmujcie się tym. Mam nadzieję, że ten filmik poradnikowy, pogadankowy był dla Was przydatny. Ja rzadko robię takie filmy na moim kanale, bo jakoś tego specjalnie nie mam takich doświadczeń, z którymi mogłabym się z Wami mm, dzielić, ale też nie lubię takich prywatnych rzeczy wyciągać tutaj właśnie w internecie, bo wiem, że sporo osób mnie ogląda, ale jeśli jest to pogadanka, którą mogę pomóc wielu osobom i prosicie mnie o taką pogadankę, to na pewno zawsze to dla Was nagram i Wam pomogę. No to co, ja myślę, że wszystko powiedziałam, podsumowałam. No i co, głowa do góry. Pamiętajcie o poczuciu własnej wartości, bo to jest najważniejsze i pamiętajcie, że wszystko to minie i osoby, które teraz Wam dokuczają, w przyszłości nie będziecie ich widzieć w ogóle, także myślcie o tym, myślcie pozytywnie. I co, ja Was całuję, buziaki, mm, zostawcie mi łapkę w górę, jeśli oczywiście ten film był dla Was przydatny. Pa, pa.